Dobra. Dzisiaj tak, dzisiaj sobie pój- dzisiaj będziemy sobie rozpakowywać P S pięć. Idę po Idę po karton z P S pięć.
I need something adapter open it.
Dobra. I, po, i postawię go. I idę po może widelcem. Nie, przewróciło się. Czekajcie.
Okay, I need to connect P S five to the electricity.
O, czekajcie. Stolik przewróciłem.
We had troubles with sockets while moving here, so I need to find some extensions.
Dobra, trudno. A no. Odłączymy to.
Now it's time for H D M I connection.
Podłączymy P S pięć i H D M I do T V-ka. Tylko nie ma obrazu. Nie działa.
Finally my P S five gamepad arrived.
Hmm. Ciekawe, nie trzeba podłączać do telewizora. Czekajcie. Chwila. Dobra. Ups, ups, ups. Czy gdzie ta P? Aż tu poleciała. Ej, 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 ej. Je, ej, ciekawe, czy kabel by dało radę tutaj podłączyć teraz.
Starczyło. Kabla starczyło. O, to ciekawe, nie? Tylko nie może teraz stać, ale trudno. Dobra. Weźmiemy do otwierania sobie parę paczek. Dobra. Tu sobie jedną postawimy. Tutaj tą drugą sobie tu postawimy. I tą największą postawimy sobie tutaj. Dobra. Tutaj. Dobra. Otwórzmy. Dobra, zabierzmy sobie tą i otwórzmy tą podłużną. Pewnie, pewnie coś w tej będzie tutaj. To nie jest pad do tej konsoli, przecież to jest do P S cztery.
Seems like it's a wrong gamepad.
Nie no, po co to komu? Po co? Dobra. To, to czekaj, to tu? Do Xboxa.
Seems like it's a wrong gamepad.
Do Xboxa. Dali nam pad do Xboxa.
Seems like it's a wrong gamepad.
Dobra. To teraz tak, teraz na bank tutaj będzie pad. O, i moja stacja ładująca jest nawet.
Here it is.
O, to ciekawe.
Finally I can play my new P S five. Gamepad battery is low. I need to charge it.
Mhm. Mhm, czyli tam baterię podłączyć. Czekajcie, tylko wam tu podgłoszę. Podgłoszę wam grę, dobra. Tu sobie będziemy pady ładować. Tylko pada nie mamy. Gdzie ten pad? Ja go gdzieś dałem, tylko teraz nie wiem gdzie. O, tutaj jest. Dobra. Dobra, dobra. I na ładowarkę.
Wow, it charged so fast.
Co już? Tak już? Tak szybko? Okej. W końcu w tamtym odcinku też mi się szybko naładowało. Okej.
Damn, I need to connect my P S five to the internet and download first day patch. Seems like my Wi-Fi is broken. It's upstairs in my closet, gonna check it out.
Mhm.
Czyli no internet. Dobra, idę tutaj. <clears throat> Idę tutaj po, po taki klucz.
Don't worry, boys. The engineer is engineer.
I idę do góry naprawić internet. Z tego co pamiętam, to tutaj było. Tak, tutaj. Dobra. Dobra. Stawiam. Otwieram.
Probably I need to reboot Wi-Fi to fix it.
Teraz odłączyć. No tak. Przecież sam się nie podłączy. Dobra. Podłącz się. Co tak szumi?
That should work.
O, jest.
Finally I can play my P S five.
Działa. Some Games. Dobra, idę, idę tam, idę tu, tu, tutaj. E, e, dobra.
Wait, I forgot to put disc into the console.
No game disk, no tak.
Game might be in the kids' room.
On był chyba na, na górze, chyba w tym pokoju. Tak, jest.
Knack three. Oh, I can't wait to play this game.
Sobie wezmę jeszcze cipsiki na dół. Dobra. I idę po tą grę.
Loading is really slow. I gonna grab some snacks.
Mhm, dobra.
Wait, game is already ended? That S S D is so fast. I guess I should start it again.
Ja już tu nie będę tego klikał, bo wiem, że... Mm, bo wiem, że po prostu się tego... Bo wiem, że... Bo wiem, że po, nie będę klikał telewizor, bo wiem, że wtedy...
Będę klikał padem w telewizor, bo wiem, że wtedy będzie coś takiego, że po prostu, że po prostu wiecie o co, wiecie co będzie. Wtedy, wtedy będzie coś takiego, że o, patrzcie, dalej świeci. Dlatego będzie wtedy coś takiego, jakbym kliknął padem w telewizor, że, że po prostu, mm, że po prostu by był koniec gry, nie? No i teraz tak, idę do przykład, no dobra, na przykład tego pokoju, nie? Postawię tutaj telewizor. Dobra. Wie, o, gdzieś ten kabel mi uciekł. Gdzie ten kabel? Gdzieś mi uciekł. Oho. Ty, no. Czekaj, dobra. Gdzie to? Gdzie jest ten kabel? Gdzie są te kable? O, gdzieś się mi podłączyła ta konsola. O, tutaj znowu. Dobra. Idę do góry. Dobra. Idę tutaj do góry. Czy jest obraz? Nie, nie ma, bo, bo jest... Bo nie ma tutaj, jak to się nazywa? Nie wiem, nie, bo nie wiem, co jest z tym kablem od telewizora. Gdzie ten kabel od telewizora? Kurde. Czekajcie, przyniosę sobie pada. Od P S pięć jeszcze. Tutaj, dobra. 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 I gdzie jest ten kabel od tego telewizora? Gdzieś, gdzieś on. O, P S pięć razem chyba zabiorę. Przez to, ale trudno. Dobra, gdzie jest ten kabel? Co jest? Uhuhu. O, mam kabel, dobra, mam kabel, mam kabel. Mam kabel. Mam kabel, mam kabel. Podepniemy. I teraz idę po, po T V-ka.
Gdzie ten T V? Tutaj. Co jest? Nie no, to ja chyba jednak muszę odpiąć ten kabel od tego T V-ka. Dobra. I dalej jest tutaj. O, mogę go przenieść, dobra. Gdzie jest ten kabel? Nie wiem, tam chyba na górze jest teraz. Okej. Wchodzę tu do pokoju. Dobra. Podpinam kabel od T V-ka. I T V się nie świeci. Czyli to jest jednak od konsoli. Tak, to jest od konsoli jednak. Gdzie jest od T V-ka? To, o, tu jest od T V-ka. Dobra. Podpinam. No, signal mamy. Dobra.
Now you should go and buy a real P S five.
Aha, na wyłączonym, na wyłączonej konsoli P S pięć się da nawet to zrobić.
Or Xbox Series whatever, I think it's great console too. Thank you for playing. Subscribe to my channel on YouTube, if you want more.
Mhm.
Bye.
To exit. Dobra, papatki.